Wszedłem sobie teraz na Anglię, rozumiesz, nawet na twoją mieścinę Reading i patrzę sobie tak te dupy, oglądam, oglądam, oglądam. Co druga to jest normalnie pasztet jeden gorszy od drugiego. Wszystkie te Angielki są tak kurwa brzydkie, że masakra. Jak ma buzię ładną, to kurwa Moby Dick, nie? Jak ma ciało ładne, to ma ryj jak lodołamacz. Albo jedno i drugie. No masakra. <clears throat> Jak jakaś ładniejsza, to albo jakaś Czeszka, albo Słowaczka, albo Polka, albo Litwinka, albo coś w ten deseń. No a tak to kurwa reszta to jest masakra normalnie. Masakra. Takie kurwa czołgi, że Boże. Nie wiem. Przeszukałem sobie tam, patrzyłem sobie na Litwie, patrzyłem sobie na Ukrainie, na Czechach, na Słowacji. No to kurwa te dziewuchy są jakieś takie w miarę normalne. Polki też. No, są, zdarzają się jakieś tam pasztety, no ale albo są średniej jakości, albo kurwa są ładne, nie? A tutaj wszystko kurwa poniżej sortu w ogóle, no. Nie wiem, co tu się dzieje. Chyba ten chów suwny, kurwa, czy jak to się tam nazywa. Zero nowych genów i takie pasztety się porobiły. Mówiłem ci, im bardziej na pół